Cześć, z tej strony Agnieszka z Pastel Garden. Ruszyły kolejne targi ogrodnicze i róże są roślinami, które zdecydowanie warto mieć w swoim ogrodzie. Jeżeli chcecie wiedzieć, które z nich są według mnie najpiękniejsze, czym kierować się przy wyborze najlepszej odmiany, a może poszukujecie gotowych różanych rozwiązań? Jeśli tak, to ten odcinek jest właśnie dla Was. Przygotujcie sobie coś dobrego do picia i zapraszam do oglądania. Królowe ogrodów, bo tak są nazywane, dodają uroku wielu chwilom spędzonych w ich towarzystwie. Często sadzimy je blisko tarasów i miejsc, w których lubimy spędzać czas. I nic w tym dziwnego, bo upajają nas swoim zapachem i czarują kolorem od czerwca aż do późnej jesieni. Wielu z nas marzy o takich różanych zakątkach i gdybyśmy tylko mogli, to od razu kupilibyśmy mnóstwo krzewów, najlepiej od razu kwitnących. Tyle, że kiedy przychodzi czas na konkrety, okazuje się, że odmian jest tak wiele, że wybór ten wcale nie jest taki prosty. Którą różę wybrać? Która z nich jest najlepsza? I czy w ogóle są jakieś kategorie lepsza, gorsza? Na te wszystkie pytania odpowiem Wam w dzisiejszym filmie i zdradzę Wam sekret, który znacznie ułatwi Wam wybór wymarzonej róży. A jeżeli lubicie roślinne ciekawostki, czy interesują Was ogrodowe triki, to już teraz zapraszam do subskrypcji. Większość z nas to osoby zapracowane. Nie mamy zbyt dużo czasu dla ogrodu, ale z drugiej strony, kiedy wracamy z pracy, chcemy, by było w nim pięknie, kolorowo i pachnąco. Kiedy zakładaliśmy nasz ogród, kupując róże wybieraliśmy te, które nam się po prostu podobały w sklepie, które pięknie kwitły w danym momencie. Okazało się jednak, że róża pięknie kwitła, owszem, ale tylko raz. I do jesieni zamiast kwiatów rósł zielony krzak, a przecież w ogóle nam nie o to chodziło. A do tego później pojawiły się na nich czarne plamki, róże okazały się rozczarowaniem. Krótko mówiąc, początki przygody z różami wcale nie były łatwe. Niestety nie miałam wtedy tej wiedzy, którą mam teraz i planuję się nią właśnie z Wami podzielić.
Bardzo dużą rolę przy wyborze odpowiedniej róży ma sprzedawca. To ogromnie ważne, by róże zamawiać ze sprawdzonego źródła i przekonałam się o tym niestety na własnej skórze. Kilka lat temu jesienią zamówiliśmy sześć krzaków konkretnej odmiany róż. Pięknie się przyjęły, ładnie przetrwały zimę, a kiedy zaczęły kwitnąć, okazało się, że to zupełnie inna odmiana róż. Od tamtej pory przyznam Wam, że korzystam tylko z dwóch, e, sprawdzonych sklepów internetowych i jednego sklepu stacjonarnego. Termin składania zamówień. Skupiłabym się tutaj na dwóch terminach. Koniec czerwca. Wówczas róże sprzedawane są w donicach i plusy zakupów w czerwcu są takie, że w tym czasie róże kwitną najpiękniej i od razu możecie cieszyć się ich urokami. Są jednak nieco droższe i niestety nie wszystkie odmiany są dostępne. Drugi termin to jesień i w tym czasie mamy największy wybór odmian i zdecydowanie jest to największy plus tego okresu. Róże są dostępne zarówno w donicach, jak i z gołym korzeniem. Opcja z gołym korzeniem jest znacznie tańsza od tej w donicy. Niestety na pierwsze kwitnienie musimy czekać kilka miesięcy. Od wielu lat hodowcy pracują nad znalezieniem róży idealnej. Stworzyli oni już wiele odmian, które mają cechy starych, pięknych róż. Natomiast dzięki nowoczesnym, genetycznym rozwiązaniom są one znacznie silniejsze i odporniejsze. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku niemieccy hodowcy uznali, że tych udoskonalonych odmian róż jest już tak wiele, że najwyższa pora, by te najlepsze z nich zostały wyróżnione. Wyobraźcie sobie, że istnieją specjalne certyfikaty różane. Certyfikat ten nosi nazwę A D R. Aby go uzyskać, róża przez kolejne trzy lata poddawana jest ocenie w jedenastu niezależnych szkółkach w Niemczech, gdzie bez użycia żadnych środków chemicznych ochrony roślin oceniana jest pod względem odporności na choroby, mm, odporności na mrozy, jakości i wielkości kwitnienia, zapachu i jeszcze wielu, wielu innych kategoriach. Dopiero po trzech latach takich testów róża może uzyskać certyfikat. Krótko mówiąc, róże z A D R należą do najlepszych nowych odmian róż. I jeszcze jedna ważna informacja w temacie doboru róż. Mianowicie dobieramy odpowiedni pokrój krzewu do miejsca przeznaczenia. Czyli krótko mówiąc, projektujemy nasze zakątki tak, by wyższe rośliny nie zasłaniały tych niższych oraz pamiętamy o podporach dla róż pnących. Ze względu na swój pokrój wyróżniamy róże okrywowe, róże rabatowe, parkowe i pnące.
I to tyle, jeśli chodzi o teorię, a teraz przejdźmy do konkretów. Wiem, jak bardzo lubicie gotowe rozwiązania i konkretne przykłady roślin, więc teraz podam Wam kilka przepisów na różane zakątki. Zacznę od kolorowej ścianki. W jednym z ostatnich odcinków mówiłam o ściance kwitnącej całe lato i wymieniłam tam konkretne nazwy klematisów, a dzisiaj podam Wam konkretne nazwy róż, które idealnie pokolorują Wasze pergole i płoty. A dlaczego sugeruję łączyć róże z klematisami? Ponieważ klematisy zaczynają kwitnąć szybciej niż róże, natomiast róże kwitną dłużej niż klematisy i dzięki temu rozciągamy w czasie kwitnienie naszej ścianki. Ta urocza różyczka to Lavender Lacy, która jest odmianą parkową, a przy dogodnych warunkach zachowuje się tak, jak niższa róża pnąca. Idealnie komponuje z powojnikami. Pędy są elastyczne i bardzo łatwo można ją prowadzić. Choć nie posiada A D R, jest bardzo odporna na mróz. Kolejną, również elastyczną różą jest moja ukochana Rosarium Utersen. Jak widzicie, jest wręcz oblepiona kwiatkami od dołu do góry. Zastanawiałam się, dlaczego tak cudowna róża nie posiada A D R i znalazłam informację, że nie jest wystarczająco odporna na ciemną plamistość. I przyznam, że mam zupełnie inne doświadczenia, bo u nas nie dopadła jej jeszcze ta choroba, mimo że rośnie w półcieniu. Jest naprawdę bardzo zdrowa, pięknie kwitnie, bardzo polecam. Aby uprościć zadanie, przedstawiam Wam listę z konkretnymi nazwami róż pnących, które możecie wykorzystać do własnych aranżacji. Są to zarówno róże z A D R, jak i bez certyfikatu, ale również warte uwagi. Jeżeli połączycie je z klematisami z poprzedniego odcinka, a u stóp posadzicie piękne byliny, macie gotowy projekt na piękną, kwitnącą od maja aż do późnych przymrozków ściankę, która co więcej, nawet pachnie. A może macie ochotę na aranżację kwitnącego tarasu? Jeśli tak, zapraszam do dalszej części odcinka. Aby stworzyć niepowtarzalny, romantyczny klimat na tarasie, będą potrzebne Wam dwie mistrzynie w tej dziedzinie. Pierwszą z nich jest róża Leonardo da Vinci. Jak widzicie, kwitnie ona bardzo, bardzo obficie. Choć nie posiada A D R, to gdybym to ja mogła go przyznać, z pewnością by go otrzymała. To twardzielka o romantycznej duszy. Posiada urocze, charakterystycznie ułożone rozetki kwiatowe. Kwitnienie powtarza wielokrotnie aż do późnej jesieni. W tworzeniu klimatu towarzyszy jej Gebruder Grimm, szczęśliwa posiadaczka certyfikatu A D R.
Mimo iż opisywana jest jako róża pomarańczowa, to zmienia swoje odcienie w miarę rozwijania się kwiatków, od pomarańczowego przez koralowy aż do różowego. Obie są moimi ulubionymi różami. Choć należą do grupy róż rabatowych, są na tyle wysokie, że popijając kawkę na tarasie będziecie mieli wrażenie, że jesteście wręcz otuleni różami. Róże również pięknie prezentują się na tle żywopłotu. Na przykład różowa odmiana Berleburg cudownie kontrastuje z soczystą zielenią żywotnika zachodniego. Kolejnym pomysłem jest łączenie róż rabatowych z bylinami, na przykład lawendą. Jeżeli lubicie pastelowe odcienie, to polecam Wam jaśniutką pastelową Poetry, która została nagrodzona certyfikatem A D R. Kwitnie ona nieustannie całe lato, komponując najpierw z łubinami i orlikami, a kiedy one przykwitną, to wówczas za jej plecami zaczyna kwitnąć wysoka ostróżka, a u podnóża niziutkie dzwonki dalmatyńskie. Mam też coś dla miłośników pachnących zakątków. Konigin Marii, czyli Królowa Maria, posiada najciekawszy i najbardziej oryginalny zapach w naszym ogrodzie. Pachnie ona cytrusowo i szczerze mówiąc bardzo przypomina mi zapach roślinki zwanej potocznie anginką. Kolejnym atutem tej róży jest nietuzinkowy kolor. Najintensywniej pachnącą różą w naszym ogrodzie jest Rosa de Rechts o bardzo pięknym i szlachetnym kolorze. Zdradzę Wam ciekawostkę na jej temat. Mianowicie płatki tej róży są idealne na konfitury i nadają się również do wyrobów kosmetycznych. Mogłabym tak jeszcze długo opowiadać o każdej z róż, natomiast wówczas ten odcinek trwałby zdecydowanie za długo. Dlatego przedstawiam Wam bardzo skróconą listę róż zarówno rabatowych, parkowych i okrywowych, które bardzo polecam. Tak jak wspomniałam wcześniej, nie bójcie się ich łączyć z bylinami. A te niższe, takie jak Maxivita czy The Fairy, świetnie odnajdą się u podnóża drzew czy wyższych krzewów, na przykład hortensji drzewiastych Limelight. Zdradzę Wam jeszcze trik, który przedłuży o mniej więcej miesiąc kwitnienie Waszych zakątków. Wkopcie pomiędzy róże tulipany. I dzięki temu taki zakątek będzie kwitł od maja aż do października. Na koniec chciałabym dodać, że nie każdy nasz wybór jest tak oczywisty, tak zero-jedynkowy. W moim przypadku takim przykładem jest róża Piccadilly, którą wybrałam mimo, że nie ma dużo kwiatów, nie posiada certyfikatu A D R, a jesienią dopada ją czarna plamistość. Ale kwiaty ma tak cudne, tak oryginalne, że wiedziałam, że musi być moja. Jest typową diwą, której wszystkie kaprysy są wybaczane w momencie, w którym zaczyna kwitnąć.
I to wszystko w telegraficznym skrócie. A jakie są Wasze ulubione róże? Mam nadzieję, że ten odcinek posłuży Wam jako inspiracja do tworzenia swoich różanych zakątków i różanych ścianek. A jeżeli lubicie również ogrodowe inspiracje, czy szukacie ciekawostek na temat roślin, to zapraszam do subskrypcji. Znajdziecie mnie również na Instagramie Pastel Garden. Pozdrawiam Was serdecznie. Pa!